Ćwiczymy łepetynę ponownie z dwukrotnym mistrzem Polski Mariuszem Szczepaniakiem z pozycją z jego partii. Który ruch jest najlepszy? Zielony, czerwony czy niebieski? Co ciekawe, w tej pozycji są dwie różne kombinacje. Jedna lepsza, jedna gorsza. Ta gorsza jest po ruchu C trzy B cztery, gdzie na większość oddajemy dwa piony, a potem znowu na większość łapiemy przeciwnika damkę i po biciu sami do damki trafiamy, ale ta damka może być szybko zniszczona jeden za jeden i czarne mają pionka więcej, więc nie jest to do końca opłacalna sprawa. Wygrywająca kombinacja była po ruchu niebieskim. Oddajemy dwa, bierzemy i przygotowujemy sobie w ten sposób na wolne tempo piękną drogę bicia, bo po ostatnim oddaniu kasujemy aż pięć pionków na damkę, przeciwnik sam wchodzi na damkę, ale my tę damkę łatwo zbijamy jeden za jeden. Piękna kombinacja. Rozwiązane? Daj mi znać w komentarzu i widzimy się jutro w najtrudniejszej kombinacji dnia w tym tygodniu. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na w w w kropka warcaby kropka t v.